Hej, witam wszystkich i dziś w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop wracamy do Hawkins, czyli do miasteczka, w którym e, dzieje się akcja serialu Netflixa Stranger Things i chciałbym wam pokazać moje Demogorgony. Były dwa odcinki z figurkami z pierwszego sezonu, bo takie zbieram. Jest jeszcze drugi, trzeci sezon. E, gdzieś sobie powiedziałem, że jednak spasuję przy tym drugim sezonie i przy trzecim i będę starał się zebrać z pierwszego sezonu. Były tam już dwa takie filmiki, a teraz trafiła się okazja, żeby pokazać wam e, głównego złego w tej, w tym serialu, czyli Demogorgona, który zyskał no chyba bardzo dużą popularność jako taki straszny stwór z serialu. W pierwszym sezonie, proszę, e, tutaj jest część też figurek z pierwszego sezonu i e, wyszedł taki podstawowy Demogorgon, czyli taka wersja tego stwora z taką rozdziawioną paszczą przypominającą taki kwiat z, z takimi kłami, zębami. O. I figurka ta ukazała się w dwóch wersjach, w wersji zwykłej i w wersji Chase, czyli tej, tej rzadszej, która pokazuje się jedna na sześciu, na sześć w pudełku, ale przejdźmy może do pierwszego. Ten szeroki plan, taki duży, jest nie, nieprzypadkowy i za chwilkę dowiecie się dlaczego, a tak wygląda ten podstawowy Demogorgon. Proszę, oto on. O, może zresztą bez tego pudełeczka. Proszę, oto Demogorgon. I, I przez dłuższy czas była to dla mnie najładniejsza wersja Demogorgona, czyli ta z tą taką krwistą, otwartą paszczą. Z, z ta, w takiej, w takiej wersji najbardziej mi się podobał, bardziej niż w tej wersji chase'owej, która jest tutaj, o, może od razu, żeby w takiej wersji z zamkniętą, z zamkniętą paszczą, z takim, z takim kapuścianą głową. Same te dwie figurki troszkę się, troszkę się od siebie różnią tym właśnie tą, tą, tą głową. Reszta jest tutaj naprawdę, można powiedzieć, taka sama. Cały ten tułów, ta poza, to wszystko jest, jest zrobione tak samo. Gdzieś taki duży temat przed chwileczką Wczoraj miałem z żoną, że są one takie mało popkowe. Gdzieś tam mi wyleciał z podstawki, dobra. No i w sumie, w sumie troszkę miała racji, ale gdzieś ta popkowość została zachowana w, w, w wielkości tej głowy i to bardzo fajnie widać tutaj. O, tutaj na pierwszy rzut oka widać, że to jest taki ten klasyczna, klasyczna główka popka. I to jest też to, za czym przemawia wyjmowanie figurek z pudełek i oglądanie ich. Jeszcze raz do tego wrócę. Jak dużo tracicie gdzieś, e, mając te figurki w domu, które siedzą w tym pudełku i oglądacie je tylko przez ten błyszczący, błyszczący kartonik, gdzie widać tylko kawałek tej figurki. Nie rozumiem tego, nigdy nie zrozumiem. E, tym bardziej, że to pudełko można otworzyć bez żadnych problemów, co już pokazywałem na swoich, swoich filmikach i na pewno nie będzie tam żadnych śladów otwierania. Także taka największa chyba bzdura zbierania tych figurek pop to jest to, że nigdy ich nie wyciągacie z pudełek. Dobra, ale wracając do Demogorgona. To jest dla mnie najfajniejsza wersja. Ta druga wersja z tą, z tą zamkniętą główką, no, no jest tu też coś fajnego, ale żeby, żeby, no czasami tak jest, że ten chase jest taki, że no chcemy go mieć, ale nie za tą cenę, którą, którą gdzieś tam, gdybyśmy ją kupili normalnie w pudełku, w sklepie, gdzie mamy możliwość wybrania sobie i znalezienia takiej figurki, to rozumiem, ale płacenie za nią dwa razy więcej, bo tak najczęściej jest, no to tak, tak sobie. Ale, ale jest. I takie są dwa te podstawowe Demogorgony. Z, z drugim sezonem ukazała się powiększona figurka Demogorgona, czyli ta taka e, sześciocalowa. Proszę. I tak ona wygląda. Czyli jest jak gdyby połączeniem tych dwóch figurek, czyli takiej głowy Demogorgona z tym, z tym otwartym e, tak częściowo kielichem. E, tutaj przy okazji też są e, chłopaki w przebraniach Ghostbusters, Max, Joyce. Także e, tych Ghostbusters też gdzieś możecie zobaczyć u mnie na kanale, ale tutaj skupmy się na tym właśnie Demogorgonku. No tak jak widzicie, to pudełko, to już przerabialiśmy, jest zdecydowanie większe. Proszę. O, prezentuje się ten Demogorgon tak. O, proszę. I to jest ten Demogorgon w wersji powiększonej. I tutaj gdzieś coś tak troszkę chyba nie wypaliło, bo zobaczcie sami, jaki ten Demogorgon jest w stosunku do tego standardowego. No, tak na ścisłość, to takie figurki tej wielkości typu Thanos, e, był też e, kamienny troll z, z God of War'a, e, i jeszcze kilka jest takich figurek, które są w wersji tej standardowej, w normalnym pudełku, gdzie spokojnie zmieściłby się ten, Ten Demogorgon, proszę. A tu został zrobiony w wielkim takim pudełku powiększonym. Zabrano mu już podstawkę, bo gdzieś te, te jest taki trochę bardziej przypakowany, ma trochę inną postać, inny, inne ułożenie tych, tych łapek. Zrobione zostały one takie jeszcze większe, jeszcze, jeszcze bardziej masywne w stosunku do tego zwykłego. E, I, i teraz taki, no i tak jak widzicie, ta, ta paszczenka jest tak trochę otwarta. Ale tutaj znów trafia się taka rzecz. Czemu ten jest taki bardzo czerwony, a ten jest taki tylko lekko czerwony? No jednak, jednak ten kolor jest tutaj zdecydowanie inny, taki przygaszony. No nie wiem, nie wiem dlaczego tak to wyszło, ale no jest on inny. Ten środek jest też taki trochę mniej lakierowany. No może to, że to jest ta druga seria. Zobaczmy jeszcze, pierwsza była z Chin, a druga była też z Chin. Także tutaj no gdzieś tam do fabryki nie ma co się przyczepić, ale tak wyglądają te dwa Demogorgony. Ten dzięki temu, że ma otwartą tą e, paszczę, nawet wydaje się <laughs> większy niż ten w wersji powiększonej. E, i, i tutaj no, co mogę powiedzieć? No tak wygląda, jak wygląda. E, fajnie, że wyszedł w takiej wersji. Możemy go sobie wtedy e, w takich, no można powiedzieć, zrobić w trzech różnych wersjach. E, przy okazji jeszcze chciałbym też gdzieś porównać do normalnej wielkości popka, gdzie taki normalny popek jest mniejszy niż te dwa. Także widać tą różnicę wielkości. No ale mówię, czemu ten jest taki, tak, taki mały? No ale co zrobić? No tak, tak to gdzieś wyszło. Gdybym miał może rozłożoną tą, ten kielich, to wyglądałby wtedy naprawdę na dużą figurkę, na większą, a tak to jest no takim, takim ewenementem chyba w wielkości tych sześciocalówek. Ale przejdźmy teraz do clou tego odcinka, czyli do tego, co jest tutaj e, taką mega nowością, którą chciałbym Wam pokazać. Pokazała się jeszcze też dziesięciocalowa wersja. Proszę, zobaczcie, jaki wielki jest karton. Dziesięciocalowa wersja Demogorgona. O, jest ona też z, z figurkami z drugiego sezonu. E, I jest naprawdę, naprawdę przekozacka. Zabieramy tych gości i zobaczcie teraz, jaki tutaj oczywiście znów nam ta podstawka odpadła. Ale dobra, już to naprawimy. Zobaczcie teraz, jaki on jest wielki. O, i to jest Demogorgon na miarę <laughs> naszych możliwości, na miarę Wielkości. dziesięć cali w tym wypadku i wszystko tutaj zagrało. Kolor, malowanie, poza, plus dodatkowo wielkość. Tutaj ten otwarta, otwarta paszcza przy tych dziesięciu calach robi swoje i ta figurka naprawdę prezentuje się zacnie. Zobaczcie, jaka jest duża. Tutaj to dziesięć cali to jest naprawdę Demogorgon na miarę naszych możliwości, na miarę naszych kolekcji. E, tutaj już też e, połączono te, jak gdyby tę podstawkę z brakiem podstawki i zrobiono mu czarną. I, i chyba wydaje mi się, że to jest fajne rozwiązanie, bo ten czarny gdzieś tam pasuje do, do klimatu, do tego, do tej czarnej dziury tutaj, e, że ta czarna podstawka jest ciekawsza niż ta, niż te podstawki yy, przezroczyste, albo w ogóle brak podstawki w tej wersji sześciocalowej. Dobra, pokażę Wam troszkę z bliska i tutaj jest to naprawdę, naprawdę, o, zobaczcie, bardzo fajnie wykonane. No wiadomo, to to, co powtarzam też przy innych figurkach, które mogliście oglądać na moim kanale, czy przy porównaniu figurek ze Star Warsów, z Kotobukiya, tamtych wersji takich jeden dziesięć do jeden sześć czy jeden siedem, e, gdzie figurka dwudziestocentymetrowa, figurka trzydziestocentymetrowa, także przy wojakach McFarlane była naprawdę duża różnica. Można tam wtedy już te szczegóły, to wszystko można, można oddać dużo ciekawiej, można e, ładniej ją pomalować, można ładniej wyrzeźbić, zrobić fajniejsze te szczególiki, czy też to, co pokazywałem przy mega wielkim Pennywise'ie. Te, te dziesięć cali no jednak pozwala, pozwala więcej, więcej zrobić. E, figurki jeszcze w tej chwili gdzieś tam można te mniejsze wersje dostać, bo pewnie takie pytania najczęściej padają, gdzie kupiłeś, jak je kupić. Tak, jeszcze raz powtórzę. Jest kilka dużych sklepów, w których możecie szukać figurek. Te figurki są tam dostępne e, najczęściej od razu, bez problemu. Sprawdzajcie sobie dobrze, czy jest tam dostępność dwadzieścia cztery H. Jeżeli jest, to kupujcie. Można także je dostać na Allegro, ale tutaj bym zwrócił przede wszystkim uwagę na to, że sprawdzajcie, czy figurka jest dostarczona z Polski i nawet jak gdzieś jest wysyłka dwadzieścia cztery H, patrzcie później na czas dostawy, bo jeżeli ten czas dostawy jest dziesięć, czternaście, szesnaście do dwudziestu, do trzydziestu dni, to na pewno jest to chińska podróbka, która przyjedzie do Was zapakowana byle jak z AliExpress czy jakiegoś innego chińskiego portalu. A tutaj tylko pośrednik próbuje na was, na was zarobić. Te figurki jeszcze gdzieś są dostępne na Allegro, można je kupić w normalnych cenach, ten Chase i ten zwykły. A te większe, no to już trzeba szukać albo na forach, albo na aukcjach internetowych, czy polskich, czy zagranicznych, żeby, żeby kupić je do swojej kolekcji. I z tego co wiem, są jeszcze, są jeszcze Demogorgony, w, jest Demogorgon w wersji złotej, takiej limitowanej, i dwa Demogorgony w takiej, w takiej wersji sześciobitowej, czyli te takie imitujące te bardzo stare gry w takich, z takich kwadracików, pikseli. I też ten Demogorgon jest w takich wersjach sprzedawany i też go można kupić. No, co tam jeszcze? No jest jeszcze oczywiście ten, ten Demogorgon, z którym bawi się, bawi się Dustin, ale gdzieś i wersja, w której walczy Steve, z, taka dioramka z Demogorgonem, ale no na to jakoś się tam gdzieś, gdzieś mnie nie przekonują. Raczej ta tradycyjna taka wersja i taką wersję posiadam. Dobra, dosyć, bo już się troszkę rozgadałem. Mam nadzieję, że ten filmik spodobał Wam się bardziej niż dwa ostatnie filmiki o popach w maseczkach. Nie wiem, czemu miały taką kiepską oglądalność, czemu tak mało osób je oglądało. Myślałem, że ten pomysł będzie fajny, żeby pokazać różne popy, jak wyglądają w maskach, ale gdzieś te filmiki nie miały dużego odzewu. Mam nadzieję, że ten Wam się spodoba, mimo że serial już jest, już jest dość stary jak na, na to, co w tej chwili ludzie szukają, ale tak jak widzicie na moim kanale raczej starsze rzeczy. Nie, nie biegnę tutaj, że mamy super nowości, super nowe rzeczy co chwila. Wolę odszukać coś starszego, czy uzupełnić jakąś kolekcję i Wam pokazać, niż e, biegnąć za nowościami. Dobra, oczywiście zapraszam do komentowania, do pisania, subskrypcje bardzo mile widziane. Cały czas siedemdziesiąt procent widzów to nie jest, to są widzowie bez, widzowie bez subskrypcji, także, także to też gdzieś tam się odbija chyba na tym kanale, ale mam nadzieję, że będziemy robić postępy. No i co? No i to chyba wszystko. Pozdrawiam oczywiście wszystkich stałych, stałych widzów, wszystkich yy, znajomych i, i osoby z, z wszystkich forów. Yy, nie, oczywiście te popmaniacy, Funko Fan Poland, Popstworki i, i uważam, że wszyscy powinni raczej sobie tutaj pomagać, a nie, a nie gdzieś tam szukać i wtykać sobie, albo to ja jestem z tego sklepu, a ja jestem tego z tego sklepu. Jeżeli wszyscy zbieramy popki, to wszyscy bądźmy razem. Dobra, i kończąc tymi, tymi wywodami, zapraszam na następny odcinek. Hej!